Nadszedł czas, nadszedł czas. Głos zabierz, prezydencie, Polska jest na zakręcie. Nadszedł czas, nadszedł czas.
Byłam tutaj.
Szanowni Państwo, znajdujemy się pod Sądem Rejonowym w Tomaszowie Mazowieckim. Dziś ogólnopolska akcja odbywa się w 200 miastach w Polsce. Chcemy przez to pokazać swoją jedność, swoje bycie z władzą sądowniczą. Chcemy wspierać, ale chcemy również przeciwstawić się temu, co obecnie dzieje się w kraju. To jest bardzo trudny dla nas czas. Będąc tu, pokazujemy swoje wsparcie dla sędziów, którzy w tym momencie mają być ograniczeni, mają stać się marionetkami w rękach polityków. Nie chcemy tego. Chcemy, żeby sędziowie byli niezależni, dlatego że powierzamy im najważniejsze sprawy. Bardzo się cieszę, że w tak trudnych chwilach, również tu w Tomaszowie, możemy być razem, możemy się jednoczyć i możemy wykazywać swoje wsparcie. Jest to oddolna inicjatywa, która powstała w mediach społecznościowych. Po prostu chcieliśmy być razem. Widzimy to, co się dzieje. Widzimy, że jedyne, co możemy zrobić, to wyjść na ulicę, pokazać swoje wsparcie. Nie tyle protestować, bo to nie jest protest. Chcemy pokazać, że się jednoczymy z tą grupą.
Bardzo serdecznie dziękuję za przybycie. Świadczy to o tym, że jesteśmy za niezawisłymi sądami, niezależnymi i za tym, żeby trójpodział władzy nadal w Polsce był aktualny. Zacznę jeszcze raz. Obywatelki i obywatele. W encyklopedii Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich pod hasłem sąd było napisane: sąd to jest uroczysta forma zatwierdzenia oskarżenia. To, że tu dzisiaj przyszliśmy, świadczy o tym, że zdajemy sobie sprawę, co idzie za tą ustawą, która została w nocy z 12 na 13 złożona w Sejmie. Zaczęłam tak, obywatelki i obywatele, ponieważ dzisiaj przypomniał mi się Piotr Szczęsny, szary, zwykły obywatel. Ja też jestem szarą, zwykłą obywatelką. Można powiedzieć alternatywka, jak mówią młodzi.
Rozumiem teraz Piotra Szczęsnego, który czuł się nieszczęśliwy i upokorzony. Ja teraz też czuję się upokorzona, czuję się bardzo upokorzona przez moją ojczyznę. Najpierw wrogami narodu byli lekarze, rezydenci, potem wrogami byli nauczyciele, teraz wrogami są sędziowie. Następna będę ja, bo jestem inżynierem. Powiedziałabym tak jak kiedyś do szkoły chodząc, CBDU, co było do udowodnienia. Wykańczamy i robimy wrogami wszystkich, którzy mają wykształcenie. Jesteśmy niewygodni. I właściwie to tylko jeszcze jedno chciałam podkreślić. Anglia wychodzi z Unii głośno, z przytupem, z wrzaskiem, kłócąc się. My z Unii już zaczęliśmy wychodzić. Po cichu, po ciemku, nocą, w tajemnicy, jak złodzieje. Wstyd, naprawdę wstyd. Byliśmy do chwili obecnej państwem, którego nie musiałam się wstydzić, będąc za granicą. Klepali mnie po plecach i mówili Walensa, Walensa i papa. I to wszystko niszczymy. Nie pozwólmy, nie pozwólmy na to, nie pozwólmy, abyśmy wyszli z Europy. Dziękuję bardzo jeszcze raz za przybycie.
Ludzie pod pałacem w rozpaczy, czy dla pana wolność sądów coś znaczy? Głos zabierz, prezydencie, Polska jest na zakręcie, nadszedł czas, nadszedł czas. Głos zabierz, prezydencie, Polska jest na zakręcie, nadszedł czas, nadszedł czas. Jedna partia władzę dzierży, nie odda. Hipokryzja, fałsz, nienawiść sięga dna. Handlować wolnym sądem, prezydencie, to niegodne. Usłysz nas, to nasz głos. Handlować wolnym sądem, prezydencie, to niegodne. Usłysz nas, to nasz głos. Prezydencie, my o weto prosimy. Możesz cofnąć niegodziwość, wierzymy. Głos zabierz, prezydencie, Polska jest na zakręcie. Nadszedł czas, nadszedł czas. Głos zabierz, Prezydencie, Polska jest na zakręcie, nadszedł czas, nadszedł czas. Wolność jest najwyższym dobrem, to wiemy. Politycznych sędziów w sądzie nie chcemy. Handlować wolnym sądem, prezydencie, to niegodne. Usłysz nas, to nasz głos. Handlować wolnym sądem, prezydencie, to niegodne. Usłysz nas, to nasz głos. Wstyd przed światem, co nam prezes gotuje, a prezydent czemu chętnie wtóruje. Głos zabierz, prezydencie, Polska jest na zakręcie, nadszedł czas, nadszedł czas. Głos zabierz, prezydencie, Polska jest na zakręcie, nadszedł czas, nadszedł czas. Prezydencie, my Polacy wciąż w strachu. Czy nie widzisz dziś na wolność zamachu? Handlować wolnym sądem, prezydencie, to niegodne. Usłysz nas, to nasz głos. Handlować wolnym sądem, prezydencie, to niegodne. Usłysz nas, to nasz głos. Czy rozumiesz konsekwencje tej zmiany? Każdy z władzą jest przed sądem przegrany. Głos zabierz, prezydencie, Polska jest na zakręcie. Nadszedł czas, nadszedł czas. Głos zabierz, prezydencie, Polska jest na zakręcie. Nadszedł czas, nadszedł czas. Udowodnij, że ambicje masz wielką i nie jesteś prezydentem kukiełką. Handlować wolnym sądem, prezydencie, to niegodne. Usłysz nas, to nasz głos. Handlować wolnym sądem, prezydencie, to niegodne. Usłysz nas, to nasz głos. Czyś niezłomny, tak mówiłeś o sobie? Pokaż siłę prezydenta o sobie. Głos zabierz, prezydencie, Polska jest na zakręcie. Nadszedł czas, nadszedł czas. Głos zabierz, prezydencie, Polska jest na zakręcie. Nadszedł czas, nadszedł czas. Łatwo dzisiaj się ucieszyć nie damy.
I dlatego głośno razem śpiewamy. Handlować wolnym sądem, prezydencie, to niegodne. Usłysz nas, to nasz głos. Handlować wolnym sądem, prezydencie, to niegodne. Usłysz nas, to nasz głos.
Naprawdę frekwencja, dużo ludzi. Jestem dumny z Tomaszowian, naszych mieszkańców, że tak tłumnie przyszli, wsparli akcję, wsparli sędziów, którzy nagle znaleźli się na indeksie, stali się wrogami, nie wiadomo czemu. Mają być posłuszni. Cały ten protest ma wesprzeć po to, żeby byli silni i potrafili się jeszcze przeciwstawiać temu, co się przeciwko nim szykuje. Zobaczymy, no Sejm na pewno przegłosuje to. <laughs> Przypominam jeszcze to czasy stanu wojennego, to pamiętam, jak byłem dzieckiem. Nie chciałem tego, zawsze się przeciwstawiałem. Miałem nawet zaszczyt kiedyś rzucać kamieniami do ZOMO i jestem z tego dumny, prawda? Naprawdę bardzo dziękuję wszystkim mieszkańcom, którzy tu się zjawili, że się odważyli, że pokazują coraz mocniej i musimy, nieprawda, biorąc pod uwagę, tu pan mówi, że nas mało było. Ja obserwuję wszystkie te marsze, manifestacje, uczestniczę w wielu, że dzisiaj była bardzo duża frekwencja, proszę pana, jak na Tomaszów. Trzeba wziąć ten margines, że Tomaszów jest takim miastem, jaki jest. I ja na przykład uważam, że dzisiaj była bardzo duża frekwencja i jestem z tego dumny z mieszkańców. <laughs> No niestety jestem jedynym radnym powiatowym, który tu się zjawił, pomimo że mamy innych radnych z koalicji. No nie wiem, co mówić, no może mieli inne zajęcia, powiem delikatnie. Nie wsparli, nie byli. Może następnym razem serdecznie wszystkich radnych zawsze zapraszam, żeby pokazywać, że są przeciwko obniżaniu poziomu demokracji w naszym kraju. A to się dzieje, to się na naszych oczach dzieje. Sięgając do historii, którą się interesuję, przypomina mi to lata 30. Lata 30. na naszej zachodniej granicy. Tak, Trzecią Rzeszę, powstawanie faszyzmu. Nie chcę tego tak mocno porównywać, ale niestety momentami to przypomina. Akcja rozwijała się na portalach społecznościowych i było trochę czasu z tego, co pamiętam, tylko że ja niestety byłem ostatnimi czasy troszkę zajęty. Ta dzisiejsza sesja wymagała skupienia, dużo uzgodnień, a nie chcę tu teraz mieszać tematów. Tak bardziej od kuchni trzeba na to spojrzeć, także to wymagało też. Ale wiem, że akcja się rozwijała cały czas w internecie. Ja to śledziłem i było o tym głośno.
Szanowni Państwo, to ważne, że w tak ważnych chwilach jesteśmy tu razem, że pokazujemy, że los naszego kraju nie jest nam obojętny, że chcemy pokazać nasze wsparcie dla sędziów, prokuratury, policji, ale również, że chcemy pokazać swój sprzeciw przed upolitycznieniem sądów, przed stworzeniem z sądów, prokuratury i policji marionetek do politycznych rozgrywek. Cieszę się, że w trudnych chwilach pokazujemy to wsparcie, bo mam nadzieję, że prezydent na te nasze apele w 200 miastach w Polsce odpowie. A jeśli nie, to nasza obecność tu jest ważna również dla grup, które są atakowane. Tak jak już było wspomniane, zaczynamy od sądów, za chwilę będą atakowane inne grupy. Za chwilę atakowani będziemy my. Przeciwstawmy się temu. Dziękuję, że jesteśmy tu razem.
Obywatele i obywatelki, pięknie brzmi? Tylko i wyłącznie w wolnym państwie, w państwie demokratycznym, w państwie, w którym przestrzegane są prawa konstytucji, możliwe jest bycie wolnym człowiekiem. Nie wolno być nam obojętnym. Jesteśmy dzisiaj dowodem na to, że Tomaszów Mazowiecki dołącza do ponad 100 miast, w którym protestuje się pod sądem o godzinie 18 w sprawie konstytucji, w sprawie wolnych sądów. Nie ma innego prawa. Na dzień dzisiejszy podpisane traktaty z Unią Europejską obowiązują Konstytucję Rzeczypospolitej Polskiej. Ludzie powinni się szanować, powinni mieć prawo wyboru do religii, czyli wiary, prawo wyboru własnego zdania, powinni mieć prawo wyboru być obywatelem i obywatelką wolnego państwa. I mam nadzieję, że uda nam się to wspólnymi siłami, jakby to powiedzieć, wygrać. Dziękuję bardzo jako pełnomocniczka Kongresu Kobiet w Tomaszowie Mazowieckim, jako obywatelka tego miasta, urodzona tutaj i mam nadzieję, że będę tutaj do końca swoich dni. Chciałabym zaprotestować stop dla wojny wypowiedzianej sądom. Nie wolno nam jest dopuścić do tego, żeby odebrano nam wolne sądy. Dziękuję, może ktoś ma ochotę, to zapraszamy. Powiedzcie swoje zdanie. Wolne sądy! Wolne sądy!
Wolne sądy! Wolne sądy! Wolne sądy! Wolne sądy! Wolne sądy! Wolne sądy!
Konstytucja!
Konstytucja! Konstytucja! Konstytucja! Konstytucja! Konstytucja! Konstytucja! Konstytucja!
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Dziś, tak jak w całej Polsce, Tomaszów protestował przeciwko zmianom, które obecna władza próbuje narzucić naszemu systemowi sądowniczemu. Myślę, że ta obecność dzisiaj tutaj blisko, myślę około 200 ludzi, bo już powoli się wszyscy rozchodzą, dokumentuje to, że ten opór jest. Są ludzie tu z różnych środowisk, spoza polityki, obok polityki i z prostej polityki. Myślę, że o to chodzi i ten głos powinien być słyszany. Chcemy niezależnych sądów, po to tu byliśmy.
Jeszcze raz kolędę śpiewamy, żeby prezydent Rzeczypospolitej Polskiej usłyszał. To teraz przećwiczyliśmy, to teraz zaśpiewamy jeszcze głośniej, żebyśmy byli słyszani w Warszawie, żeby Tomaszów był słyszany w Warszawie.
Ja jeszcze na chwilkę. Drodzy Państwo, bo będziemy okrzyknięci, że dokonujemy profanacji świętej pieśni. A czy profanacją nie jest naruszenie praw jedynych dla Polek i Polaków? Nie mówmy o profanacji. Śpiewamy po prostu słowa, które są buntem, są protestem, są bólem. Nie wolno jest tak robić, jak po prostu się teraz dzieje. Więc cóż, no jeśli piosenka może być profanacją, to bardzo proszę.
Prezydencie, my o weto prosimy, możesz cofnąć niegodziwość, wierzymy. Głos zabierz, prezydencie, Polska jest na zakręcie, nadszedł czas, nadszedł czas. Głos zabierz.
Prezydencie, Polska jest na zakręcie, nadszedł czas, nadszedł czas. Wolność jest najwyższym dobrem, to wiemy. Politycznych sędziów w sądzie nie chcemy. Handlować wolnym sądem, prezydencie, to niegodne. Usłysz nas, to nasz głos. Handlować wolnym sądem, prezydencie, to niegodne. Usłysz nas, to nasz głos. Wstyd przed światem, co nam prezes gotuje, a prezydent czemu chętnie wtóruje. Głos zabierz, prezydencie, Polska jest na zakręcie, nadszedł czas, nadszedł czas. Głos zabierz, prezydencie, Polska jest na zakręcie, nadszedł czas, nadszedł czas. Prezydencie, my Polacy wciąż w strachu. Czy nie widzisz dziś na wolność zamachu? Handlować wolnym sądem, prezydencie, to niegodne. Usłysz nas, to nasz głos. Handlować wolnym sądem, prezydencie, to niegodne. Usłysz nas, to nasz głos. Czy rozumiesz konsekwencje tej zmiany? Każdy z władzą jest przed sądem przegrany. Głos zabierz, prezydencie, Polska jest na zakręcie. Nadszedł czas, nadszedł czas. Głos zabierz, prezydencie, Polska jest na zakręcie. Nadszedł czas, nadszedł czas. Udowodnij, że ambicje masz wielką i nie jesteś prezydentem kukiełką. Handlować wolnym sądem, prezydencie, to niegodne. Usłysz nas, to nasz głos. Handlować wolnym sądem, prezydencie, to niegodne. Usłysz nas, to nasz głos. Czyś niezłomny, tak mówiłeś o sobie. Pokaż siłę prezydenta o sobie. Głos zabierz, prezydencie, Polska jest na zakręcie. Nadszedł czas, nadszedł czas. Głos zabierz, prezydencie, Polska jest na zakręcie. Nadszedł czas, nadszedł czas. Łatwo dzisiaj się uciszyć nie damy i dlatego głośno razem śpiewamy. Handlować Wolnym sądem, prezydencie, to niegodne, usłysz nas, to nasz głos. Handlować wolnym sądem, prezydencie, to niegodne, usłysz nas, to nasz głos.
Dobrze nam tu razem. Pokazujemy, że razem najlepiej, że w ważnych chwilach potrafimy się jednoczyć. I bądźmy zawsze razem. Pilnujmy konstytucji, pilnujmy prawa, które w naszym kraju, wolnym kraju obowiązuje. Dobrego wieczoru!